Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Fortnite. Zostaw kciuka, subskrypcję, dzwoneczek, nie zapomnij też o moim kodzie twórcy, możesz też napisać komentarz, zapraszam Cię oczywiście do linku w opisie. No i dzisiaj zajmiemy się questem z tygodnia jedenastego, polegającym na tym, żeby oczywiście odwiedzić mm, miejsca odwiertów drużyny kretów. Lecimy na plac zabaw. Ok, więc żeby wykonać tego questa, musimy odwiedzić trzy takie lokacje, a na mapie jest oczywiście pięć, no i wszystkie Ci teraz pokażę. Pierwsza, obok lepkiego lasku, tutaj w tym miejscu. Oczywiście musicie uważać, bo jak widać w tym miejscu są do nas wrogo nastawieni nasi przeciwnicy, bo od razu nas będą atakować. Drugie takie miejsce znajduje się nad kanionem Kamienic, dokładnie tutaj w tym miejscu. Wystarczy tak samo jak w poprzednim podejść, no i trzeba uważać oczywiście, bo jak słyszycie już, nasi przeciwnicy tutaj, strażnicy, będą nas zaraz atakować. Trzecia lokacja znajduje się na lewo od schronienia, tutaj w tym miejscu. I tak samo jak w poprzednich trzeba po prostu podejść i odświeży się wam questik wtedy. Czwarta miejscówka na prawo od Cichej Cieśniny, tutaj w tym miejscu, praktycznie na północy mapy i też wystarczy tu podejść, żeby zaliczyć tego questa. I piąta lokacja na prawo od Trocinowego Tartaku, tutaj w tym, jakby między tymi dwoma górkami, też wystarczy tutaj podejść i w ten sposób zaliczycie questa, tylko tutaj tak jak przy pierwszej lokacji są do nas oni wrogo nastawieni. Dzięki serdeczne za oglądanie, zostaw oczywiście kciuka, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w kolejnych poradnikach na moim kanale, czy też na streamach, linki w opisie. Zapraszam, miłego popołudnia, trzymaj się, cześć!